Care package on the way. Predator missile ready for deployment.
Siemanko wszystkim, z tej strony Seba, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku. Dzisiaj wypad na miasto. Spotkałem swojego jednego, może troszkę młodszego chłopak, ma może z metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, ale spotkałem jednego ze swoich widzów, wiadomo, średnia trzynaście osiemnaście lat. Nie patrz na prawą stronę, nikt nie idzie, przypału nie będzie. Chciał tutaj Kupina autograf, słuchajcie, Gromiasty spełnia życzenia, tylko nie kodem seryjnym, nie kodem seryjnym, gdzie chcesz ten?
No byle gdzie wal, nie wiem.
Gromiasty teraz widzi, widzicie, prawie Bollywood niedługo będzie. Gdzie chcesz?
Tu walnij.
Tutaj, o! Na uwaga! Napiszemy Gromiasty.
No.
Gromiasty dla...
Kabana.
Dla Kabana. Kabana. Jest moc. Gromiasty dla Kabana. Jest moc, także dzisiejszy, dzisiaj nie będzie żadnego M W trzy, dzisiaj jest wypad miasto Legnica. Pokaż tutaj, żeby ludzie widzieli. Ale patrz, powiedz, pizga trochę, co nie? Spadł ten śnieg, mamy ten już śnieg.
No, no, no.
Pokaż to, że chodź, troszkę śniegu, chodź. Młody człowieku, bo dzisiaj kto inny dzisiaj nagrywa te vlogi. Popatrzcie do o, mamy tutaj piękny samochód elektrobram, numer kontaktowy, bardzo dobry, bardzo dobry samochód.
Fajnie Ferrari.
Mamy troszkę tutaj śniegu. Nasze polskie legnickie Ferrari. Numerów tylko seryjnych, chłopie, nie pokazuj, bo zaraz będzie, zaraz będzie, my będziemy ścigani, później będą tajniaki nas ścigać.
Nie pokazuj.
Także dzięki ludzie, że obejrzeliście ten materiał, będziemy się widzieć w kolejnym filmiku. Zapraszam was na live streama za Gromowisko, także trzymajcie się. Chodź tutaj, chłopie, pokaż się. To jest młody gracz Kaban, on także się jest na YouTube. No, młodszy trochę wzrostem, ale jest mocny. Na razie.